Opozycja totalna wciąż dobra, nawet lepsza i myśli po rusku. Anty-PiS to jedyny jej program. Pozytywny. A jak? Brawo, Tusku! Choć do trumny pierwsza to decha i ostatni jej gwóźdź wciąż jest w planie. Po niemiecku też myśli i szprecha to für Deutschland na wieki zostanie. Niech tak idą, skoro im fajnie jest wśród owych pierdolamentów. Ot cymbały, cymbały totalne. Z przeproszeniem dla instrumentu. To krajobraz ich taki, półświatek, ta ich racja stanu jest musem. Wciąż cymbałów u nas dostatek. Nawet Jankiel zbyteczny. Jest Tusek.